Na Mazury, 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 popływamy tą łajbą z tektury. Na Mazury, gdzie wiatr zimny wieje, gdzie są ryby i drzymy i chwieje.
Od występu zespołu rodzinnego Akord G rozpoczął się dwunasty Mały Festiwal Szkolnej Piosenki Żeglarskiej. Odbył się on w piątek trzynastego listopada w Ogrodzie Jordanowskim. Podczas niego zaprezentowało się dwudziestu pięciu wykonawców w ośmiu różnych kategoriach. Najmłodszymi uczestnikami były przedszkolaki, najstarszymi gimnazjaliści. Śpiewano w zespołach, duetach i solo.
I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zabiera w piersi dech. Chwyciłem mocno jej obie ręce, oczarowany, zasłuchany w słodki śmiech.
Poszczególne występy oceniało trzyosobowe jury w składzie muzycy Bożena Markowska, Jacek Zelga oraz żeglarz Rajmund Mączyński. Oprócz jury zmagania uczestników festiwalu oglądali też zaproszeni goście, w tym członkowie klubu żeglarskiego D A L działającego przy Kozienickiej Elektrowni oraz nauczyciele. Po obradach poznaliśmy werdykt jury. W kategorii przedszkola pierwsze miejsce zajęli reprezentanci przedszkola numer jeden pod Topolą w Kozienicach. W kategorii duety klasy jeden trzy szkół podstawowych przyznano tylko wyróżnienie. W gronie solistów z klas cztery sześć szkół podstawowych bezkonkurencyjna okazała się Hanna Bernaciak z Głowaczowa, a w gronie solistów w kategorii młodzież pierwsze miejsce wyśpiewała Joanna Gomułka. W duetach także najlepsza była rodzina Gomułków, zwyciężyły Justyna i Kinga. W kategorii zespoły klasy jeden trzy szkoły podstawowe pierwszego miejsca nie przyznano. Wśród zespołów z klas cztery sześć najlepsi okazali się przedstawiciele szkoły w Janikowie, a w gronie zespołów gimnazjalnych przyznano dwa pierwsze miejsca dla zespołu z Rudy Wielkiej oraz dla zespołu z gimnazjum numer dwa w Kozienicach. Dla laureatów przygotowano pamiątkowe dyplomy i statuetki. Były też podziękowania i kubeczki dla opiekunów i placówek. Wszystkim uczestnikom pogratulowała dyrektor Ogrodu Jordanowskiego Urszula Strzelczyk. Festiwal poprowadziła Dorota Ziarkowska. Organizatorami dwunastego Małego Festiwalu Szkolnej Piosenki Żeglarskiej byli Ogród Jordanowski oraz Klub Żeglarski D A L.